Cześć, tu Ola. Dzisiaj przygotujemy zupę ogórkową z torebki. W tym celu potrzebna nam będzie zupa ogórkowa Winiary, ziemniaki, ogórki kwaszone i kostki rosołowe. Na początek obierzemy sobie ziemniaki i pokroimy w drobną kostkę. Ziemniaki po obraniu i opłukaniu gotujemy na niewielkim ogniu przez około 20 minut, aż będą miękkie i dodajemy szczyptę soli. Naszą zupę z torebki rozpuszczamy w litrze zimnej wody. Po rozpuszczeniu zawartość gotujemy przez kilkanaście minut. Dodajemy kostkę rosołową, od czasu do czasu mieszając. Ogórki ścieramy w tradycyjny sposób na tarce. Tarte ogórki dodajemy do naszej gotującej się zupy. I całość jeszcze przez kilkanaście minut gotujemy. Ziemniaki po ugotowaniu i odcedzeniu dodajemy do gotującej się zupy. Widzimy, że nasza zupa już się zagotowała. Życzę smacznego.